Witam Cię. Ten film dotyczy trzech najważniejszych zadań z geometrii analitycznej z poziomu rozszerzonego. Startujemy. Zadanie pierwsze z matury starej, bo są teraz matura nowa, nowa podstawa programowa i stara. My robimy ze starej. Zadanie ze stycznych. Wyznacz równania prostych stycznych do okręgu o równaniu i zarazem prostopadłych do prostej. No takie standardowe zadanie, które pokazując najważniejsze zadania trzeba pokazać. Równanie okręgu, sprowadźmy go do takiej postaci, gdzie będziemy mogli odczytać środek i promień. Można to zrobić od razu, jeśli jesteś dość dobry we wzorach skróconego mnożenia. Więc patrząc się na wyrażenia z x-ami, zauważmy, że można je zwinąć w x plus dwa do kwadratu. Patrząc się na wyrażenia z y-ami, zauważmy, że można je zapisać jako y minus trzy do kwadratu. Równa się. No właśnie, no i teraz tak. Ta trójeczka, która tutaj jest ze znakiem przeciwnym, yy, idzie na stronę prawą. Teraz yy, pierwszy czynnik x plus dwa do kwadratu, którego biorę na niebiesko, yy, jemu dodałem czwórkę, tej czwórki tutaj nie było. Ten wzór skróconego mnożenia to jest x kwadrat plus cztery x, które tu widzimy, plus cztery. Tej czwórki po stronie lewej nie ma, więc skoro ją tutaj dodałem, to do strony prawej też ją trzeba dodać. No i tak samo tutaj dodałem do tego czerwonego wyrażenia dziewiątkę, więc tak samo do strony prawej trzeba tą dziewiątkę dodać. No i teraz jeszcze tylko obliczmy stronę prawą. Mamy w tym momencie x plus dwa do kwadratu plus y minus trzy do kwadratu równa się, a tutaj mamy szesnaście. I z tej postaci bezpośrednio odczytujemy środek, w tym przypadku minus dwa, trzy i promień, który jest pierwiastkiem z tego, co jest po stronie prawej. Tutaj swoją drogą od razu zwrócę uwagę, gdyby tu po stronie prawej było m kwadrat, bo tu jest dużo błędów, to wszyscy, wszyscy większość pisze, że promień jest równy m, a to nieprawda, promień jest równy wartość bezwzględna z m, więc zwróć na to uwagę, żebyś tego typu błędów nie popełniał w, zadania, w zadaniach z parametrami. A my wracamy do tego zadania. Mamy środek okręgu e, i mamy znaleźć równania styczne, które są styczne właśnie do tego okręgu i prostopadłe do danej prostej. Więc e, zróbmy punkt drugi, warunek prostopadłości. Dana jest prosta, już w pamięci ją przeliczmy. Y równa się, czyli to wszystko wywalam na drugą stronę i dzielę przez dwa. Będziemy mieć zatem minus x przez dwa, czyli minus jedna druga x i sześć na dwa, czyli plus trzy. My szukamy do niej prostej i prostopadłej, więc warunek prostopadłości a jeden, a dwa równa się minus jeden. Uzyskujemy a razy minus jedna druga równa się minus jeden, a stąd a równa się dwa. Zatem prosta styczna, której szukamy, można ją zapisać w postaci y równa się dwa x plus b. Więc jest to prosta o konkretnym zadanym nachyleniu i ona musi być styczna do takiego okręgu. Punkt trzeci. Jak się szuka prostych stycznych? No zauważmy, że styczna jest to taka prosta, której odległość od środka jest równy promieniowi. Więc zapiszemy, że odległość punktu, czyli środka S od prostej stycznej L, ja ją sobie tutaj oznaczę jako L, ma być równa promieniowi. W związku z tym skorzystamy ze wzoru na odległość y, punktu od prostej. Ten wzór jest w następującej postaci. D równa się, kreska ułamkowa. Ciekawe jest jego wyprowadzenie, jeśli masz większe aspiracje, to polecam. Wartość bezwzględna a x zero plus b y zero plus c w wartości bezwzględnej przez pierwiastek a kwadrat plus b kwadrat. Ok. W związku z tym popatrzmy, co tu jest czym dokładnie. Duże A, duże B, duże C to są współczynniki należące do wzoru funkcji liniowej w postaci ogólnej. Więc muszę przeprowadzić to do postaci ogólnej. dwa x minus y plus b równa się zero. To jest postać ogólna i stąd dostaję współczynniki A B C. Tutaj polecam Ci je wypisać, tak jak ja to robię, ponieważ zauważyłem na kursach maturalnych, że jeśli uczniowie to robią z głowy, to często robią to źle. Pojawia się tutaj jakiś błąd często, więc na spokojnie je sobie wypisz. x zero, y zero to są współrzędne punktu S, czyli w naszym przypadku to jest x zero, to jest y zero. W związku z tym liczymy tą odległość i będziemy ją powoli wstawiać do tego równania. Czyli po stronie lewej dostaniemy a razy x zero, dwa razy minus dwa, czyli minus cztery pod wartością bezwzględną, plus b razy y zero, czyli minus jeden razy trzy, to jest minus trzy i plus c, czyli plus nasz parametr b. Dzielone przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat, cztery plus jeden, czyli pierwiastek z pięciu. Myślę, że śmiało tu mogę napisać od razu. Równa się, równa się promieniowi, czyli równa się cztery. No i do rozwiązania mamy takie dość proste równanie z wartością bezwzględną, czyli b minus siedem równa się cztery pierwiastki z pięciu, a stąd mamy dwa rozwiązania, no bo w sumie spodziewamy się dwóch. Drugie będzie gdzieś oczywiście po drugiej stronie danego okręgu. W związku z tym mamy b minus siedem równa się cztery pierwiastki z pięciu lub, e, lub minus cztery pierwiastki z pięciu.
Więc minusika trzeba dodać do strony lewej, do strony prawej. Dodajemy siódemkę i mamy siedem minus plus cztery pierwiastki z pięciu i drugie rozwiązanie siedem minus cztery pierwiastki z pięciu. Polecenie było, żeby wyznaczać, wyznaczyć równania prostych stycznych, więc dajmy odpowiedź. Są dwie opcje. Y równa się, współczynnik a to jest dwa, czyli dwa x plus siedem plus cztery pierwiastki z pięciu. I druga opcja lub to samo, tylko przy pierwiastku jest minus, więc ja robię copy, paste i usuwamy plusika, zostawiając minus. To jest ostateczna odpowiedź do tego zadania. Takie standardowe zagadnienie, więc ono musiało się tu znaleźć. Nie jest ono trudne, ale dużo ciekawych rzeczy. Równanie okręgu opowiedzieliśmy, opowiedzieliśmy o prostopadłości i o odległości punktu od stycznej. I następne zadanie drugie. Dany jest okrąg o równaniu. W pierwszej ćwiartce układu współrzędnych istnieją dwa okręgi styczne zewnętrznie do danego okręgu, jednocześnie styczne do obu osi układu współrzędnych. Oblicz odległość środków okręgów O jeden oraz O dwa. Dobrze, sporządźmy rysunek. Interesuje nas pierwsza ćwiartka, w związku z tym ograniczymy się praktycznie tylko do niej. Żeby rysunek był widoczny, to jednostki ustawmy sobie na jeden centymetr. W związku z tym tutaj mamy jeden i tutaj też mamy jeden. Podpiszmy osie Y, X. Ok, no to lecimy. Dany jest okrąg o środku trzy, jeden i promieniu jeden. Narysujmy taki okrąg. Jego środek trzy, jeden, raz, dwa, trzy, jeden jest tutaj i e, promień jest jeden, więc postaram się tutaj taki machnąć. O, coś takiego. Mamy to. Jeszcze tutaj go ulepszymy, jeszcze troszeczkę jest. Mamy taki okrąg. Jest napisane, że w pierwszej ćwiartce jeszcze istnieją dwa okręgi styczne do tego i jednocześnie do osi układu współrzędnych, więc spróbujmy je tutaj zaproponować. No, z tym pierwszym nie ma problemu, bo chyba każdy rozumie, że on będzie tutaj. W związku z tym sobie go tutaj dorysowałem, zmienię mu kolor, żeby on jakoś się tutaj odróżniał. No a ten drugi można sobie wyobrazić, że on będzie tutaj taki duży. W związku z tym kawał okręgu trzeba tu będzie sieknąć, żeby to się zmieściło. Jak widzimy, to musi być naprawdę duże, więc spróbujmy to jakoś tutaj zrobić. Nie wiem, czy nam się to zmieści, ale widzimy, o co chodzi.
Ok, myślę, że o, jest już prawie idealnie. I naszym zadaniem jest obliczyć odległości środków tych czerwonych okręgów. Czyli temu jednemu dajemy środek tutaj gdzieś, temu drugiemu, no tak na oko, bo to nie jest dość ważne, gdzieś tutaj. I podpiszmy te środki zgodnie z treścią jako O jeden i O dwa. Rysunek jest bardzo ważny w geometrii analitycznej, bo on ustala strategię, to po pierwsze, a jego druga y, rola jest taka, że ma, y, weryfik-, weryfikuje nasze obliczenia, więc jeśli O dwa by nam wyszło gdzieś tu, no to widzimy, że nie bardzo. Gdyby nam wyszło, nie wiem, O dwa współrzędne typu dziesięć, dziesięć, no to widzimy, że będzie ok. No właśnie. Powiedziałem dziesięć, dziesięć, bo już można zauważyć, że jeśli okręgi mają być styczne do pierwszej ćwiartki, no to muszą leżeć, zauważcie, na prostej y równa się x. I u mnie yy, nawet na tym koślawym rysunku pomocniczym praktycznie tak jest. Ok? Yy, I to jest twierdzenie, to nie jest wymysł Jarosińskiego, tylko to jest twierdzenie, w związku z tym napiszmy sobie to yy, kolorkiem. Napiszmy, że okręgi styczne do yy, pierwszej ćwiartki leżą na prostej y równa się x. W związku z tym tak naprawdę zarówno środki, jak i promień możemy uzależnić od jednego parametru. W związku z tym środek tych okręgów czerwonych to jest po prostu x, x, no a promień też przecież będzie równy x. Zastanów się jako ćwiczenie, jakie będą środki i promienie okręgów stycznych w ćwiartce drugiej, w ćwiartce trzeciej i w ćwiartce czwartej. To się troszeczkę tutaj namiesza w tych współrzędnych i w promieniu, więc to jest takie twoje zadanko. Ok, to jest punkt pierwszy naszego rozumowania, więc tak naprawdę zauważ, że <laughs> sprowadziliśmy zadanie tak naprawdę z trzema niewiadomymi, bo mamy x, y i promień, trzy niewiadome, do zadania z jedną niewiadomą, bo te wszystkie trzy parametry uzależniliśmy od jednej. No i jeszcze nie wykorzystaliśmy warunku styczności, w związku z tym musimy to teraz wykorzystać. Więc jedno równanie wystarczy, żeby tą jedną niewiadomą obliczyć. Więc zastosujmy warunek styczności zewnętrznych okręgów, czyli odległość między środkami S jeden, S dwa okręgów stycznych musi być równy sumie ich promieni, czyli R jeden plus R dwa. W naszym przypadku mamy S, czyli te dwa okręgi ogólnie opisane w ten sposób, no i środek S danego okręgu, ja go oznaczę jako S zero i R zero, do którego te czerwone okręgi mają być styczne. W związku z tym jedziemy. S jeden, S dwa ze wzoru na e, odległość odcinka będzie równy pierwiastek x minus trzy do kwadratu plus druga y, różnica y, drugich współrzędnych, czyli x minus jeden do kwadratu pod pierwiastkiem równa się sumie promieni, czyli x plus jeden. Wstawiliśmy do tego y, równania, korzystając ze wzoru na tak naprawdę na odległość y, dwóch punktów od siebie. Ja ten wzór na wszelki wypadek napiszę różnica x'ów do kwadratu plus różnica y. Ten wzorek oczywiście wynika z twierdzenia Pitagorasa, jeśli by sobie to narysować. Ok, i ten wzorek ma swoje zastosowanie tutaj. Rzeczywiście dostaliśmy jedno równanie z jedną niewiadomą, podnoszę go do kwadratu, znika pierwiastek po stronie lewej. Może od razu też wykonamy wzory skróconego mnożenia. Dostaniemy x kwadrat minus sześć x plus dziewięć plus x kwadrat minus dwa x plus jeden. To się równa x plus jeden. Przenosimy wszystko na jedną stronę, tworzymy równanie kwadratowe. Równanie kwadratowe nas tu cieszy, bo spodziewamy się dwóch rozwiązań, więc jeśli tylko delta będzie dodatnia, no to wszystko będzie grało i śpiewało. Mamy dwa x kwadrat, sześć minus dwa to jest minus osiem, minus jeden to jest minus dziewięć x. Jedyneczki się tutaj kasują. A no właśnie, jeszcze oczywiście nie podniosłem strony prawej, trzeba na to uważać. Plus dwa x plus jeden, więc jedyneczki rzeczywiście się kasują, ale w x-ach się troszeczkę zmieni. Mamy minus osiem minus dziesięć x yy, i plus dziewięć. I nie dwa x kwadrat, tylko x kwadrat, bo x kwadraty też się tutaj skasują, czyli ten x kwadrat skasuje się z tym. Yy, rozwiążmy takie równanie kwadratowe. Napiszmy delta równa się, no właśnie, można z delty, a można też w pamięci spróbować, czyli będziemy mieć x minus dziewięć, x minus jeden. Często na e, filmach na tym kanale tłumaczę, jak to zrobić. Oczywiście tak to trzeba w głowie e, szybko rozwiązać, żeby iloczyn miejsc zerowych był e, tutaj, e, a suma tych dwóch e, liczb była minus dziesiątką w naszym przypadku. Więc to jest kwestia szybkiego rozwiązania układu równań. No i mamy rozwiązania x równa się jeden lub x równa się dziewięć. Zobaczmy, czy to odpowiada naszym rozwiązaniom. X równa się jeden to jest środek jeden, jeden i promień jeden, to jest okrąg o jeden. No i dziewięć to jest coś, co tutaj się spodziewaliśmy. Ja na początku powiedziałem tam około dziesięć, osiem, dziewięć, dziesięć, wszystkie te liczby jak najbardziej bym zaakceptował. W związku z tym środek pierwszego wypiszmy jeden, jeden i środek drugiego dziewięć, dziewięć. I jeszcze trzeba policzyć odległość między tymi środkami w tym zadaniu. I zadanie za bodajże sześć punktów ukończymy w parę minut. S jeden, S dwa równa się, aplikuję zatem ten wzorek. Różnica x-ów dziewięć minus jeden to jest osiem do kwadratu, plus różnica y osiem do kwadratu, więc odległość między tymi środkami to jest osiem pierwiastek z dwóch, czyli przekątna kwadratu o boku osiem. To, co teraz policzyliśmy, to jest odległość odcinka O jeden, O dwa, którego ja sobie tutaj oznaczyłem też na szybko S jeden, S dwa.
To już wszystko w tym zadaniu. Należy zwrócić uwagę na tą strategię, którą ułożyliśmy, na to, że tak naprawdę zadanie z trzema niewiadomymi sprowadziliśmy do jednej niewiadomej. No poprzez to, co zauważyliśmy, że okręgi styczne do pierwszej ćwiartki leżą na prostej y równa się x. Więc jeśli coś leży na prostej, to jego współrzędne tych punktów nie są już x, y, tylko x i równanie tej prostej, czyli x i przecinek x w naszym przypadku. No i zadanie trzecie, wzajemne położenie okręgów. Dla jakich wartości parametru m okręgi opisane poniższymi równaniami są wewnętrznie styczne. Styczność wewnętrzna, jak to wygląda? Jeden okrąg wewnątrz drugiego, ale w ten sposób, że mają jeden punkt wspólny. Zauważ, że w takim przypadku odległość środków tych promieni, oznaczmy sobie te środki, tutaj jest jeden i tutaj jest drugi, czyli mowa o odległości tej, odległość środków między tymi promieniami jest równa różnicy między właśnie promieniami, przy czym żeby ta różnica była dodatnia, daje się wartość bezwzględną. Czyli napiszmy, że warunek, ja go napiszę na czerwono, warunek styczności wewnętrznej jest taki, że odległość między środkami jest równa różnicy promieni, więc R jeden minus R dwa w wartości bezwzględnej, żeby zadbać o to, żeby zarówno lewa, jak i prawa strona była dodatnia. Odczytajmy sobie środki tych promieni. S jeden mamy M i minus dwa. Promień mamy pierwiastek z dwudziestu, czyli dwa pierwiastki z pięciu. I S dwa mamy minus jeden, dwa m i promień drugi mamy pierwiastek z pięciu. Wstawiamy do tego S jeden, S dwa, czyli korzystamy z tego wzoru, który już wcześniej pokazałem na y, odległość dwóch punktów. Pierwiastek, różnica xów, czyli w naszym przypadku m plus jeden do kwadratu plus różnica y, czyli dwa m plus dwa do kwadratu. To mamy pod pierwiastkiem, równa się wartość bezwzględna z różnicy, czyli tak naprawdę pierwiastek z pięciu. Podnosimy to do kwadratu i mamy wzorki skróconego mnożenia. Tutaj można jeszcze zauważyć, że te wyrażenia są podobne do siebie. Gdybyśmy tutaj dwójkę wyciągnęli przed nawias i podnosząc to do kwadratu, będziemy mieć czwórkę. Więc tak naprawdę mogę to zapisać w ten sposób. M plus jeden do kwadratu plus cztery m plus jeden do kwadratu równa się pięć. I to troszeczkę uprości te obliczenia, nie będziemy musieli wchodzić w równanie kwadratowe i praktycznie już mamy wynik.
Czyli m plus jeden do kwadratu równa się jeden, a stąd mamy, że m plus jeden równa się jeden lub m plus jeden równa się minus jeden i dwa, dwie odpowiedzi m równa się zero lub m równa się minus dwa. Tak stosuje się warunki styczności y, okręgów. Y, Tych przypadków położenia wzajemnego okręgu względem siebie jest więcej. Oczywiście mogą być rozłączne wewnętrznie, zewnętrznie, styczne, wewnętrznie, zewnętrznie. Y, Mogą się przecinać w dwóch punktach i tak dalej. Warto je wszystkie, chociażby na przykład na tym, na przykładzie tych okręgów te wszystkie warunki rozpatrzeć. No a na maturze rozszerzonej tych warunków w karcie wzorów nie masz, więc to musisz z głowy umieć podać. Najlepiej to zrozumieć i na podstawie rysunku te warunki wypisać. Jeszcze ta uwaga, którą już powiedziałem, pamiętaj, że gdyby tutaj promień był równy, gdyby ta prawa strona była równa m kwadrat, to promień wtedy nie jest równy m, tylko moduł z m. To jest dość częsty błąd, więc o tym sobie też pamiętaj. Ok, to już wszystkie zadania, jakie przygotowałem na dzisiaj. W komentarzu podziel się, jaki film chętnie byś tutaj obejrzał. Jeśli jeszcze takiego nie ma, zasubskrybuj kanał, jeśli jesteś zainteresowany treściami. Zachęcam do zerknięcia na moją stronę internetową, na Facebooka oraz do opisu, gdzie znajdziesz inne ciekawe informacje. Z mojej strony to już wszystko. Zachęcam do obejrzenia innego filmu. Cześć, pozdrawiam.